Podnieśmy wzrok i nie gadaj mi o lojalności, nadal skrywam sekrety, jakbym był Johnem Squinem tych, którzy brudzą codziennie moje imię. Wzrok, wzrok. Wszyscy mówią kłamiesz, nie ufają ci, patrzysz w lustro sam sobie wzrok. To twoja ostatnia szansa na podzielenie słów, ryj w piasku, jak dzieci duże bawiące się w małej piaskownicy. Wzrok, wzrok na ulicy, mała nadzieja. Wydaje ci się, że przechodnie mają lepsze życie, jak te laski w krukierkach. Wzór, test edition, Yuri, Yuri, ona i pora na mnie życie, ptaki, klatki, ja zamknięty w twierdzy. Wzrok obojętnego szkła, poraniona leje krew, chyba za mało było tego jak na jedno ciało, chyba ci nie zależało w twierdzy, już na mnie nie działasz, stopniała się, stopień cichnął, brawa tłumi między nami wzrok, wzrok, jakby pękła szklanka, wrzątkiem kawa, wzrok, wzrok. Stop klatka, idziesz niby dotykam razem szkła, ale zalewasz mnie potokami dziwnych słów. Wzrok, wzrok, obojętnych myśli, zgubiły kłamstwa. Piszesz swój pamiętnik, nie o prawdziwym życiu nieco zobaczyłaś, tylko o koleżankach od lat zakochana, kręci się zakręcona lalka. Czaki, diabeł i kartka, wzrok, wzrok zaślepiony, nienawidzi ludzi jak samą siebie. Raz płacze, raz jest radosna, nie wie czego chce, wychodzi tylko w nocy na miasto w dzień. W domu spuszcza głowę w dół, wzrok, wzrok. W telefonie, gdy sama zostanie, wyjesz sama do księżyca, wzrok, wzrok. Nie pomoże, zostanie sama, ciało nie będzie balansować na krawędzi zamkniętej twierdzy, otwiera drzwi, stłuczona od nowa szklanka, nalany alkohol, stłuczone szkło, co piliśmy razem tamtej nocy, nie będzie zapamiętane. Zaschnięte jak tatuaż wzrok, opuści nas teraz ciemna noc, nie zaglądnie do twojego domu. Wzrok, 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 wzrok.